Nikoty do mnie nie wymaga, żebym oprawiał braga Nikt nie mówi łamaga, gdy hardcoru nie uprawiam Wypiszę życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagam mnie nie wymaga, żebym oprawiał braga Nikt nie mówi maga, gdy hardcoru nie uprawiam Wypiszę życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam A szajsu nie poskładam, nawet gdy być o to błagam. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło Umiem zjebać wszystko i na skliszczach od początku Zbudować nowy dom, to kilka nowych wątków w porządku, nigdy nie zawiodłem ziomku Za dobry powiedziałem Dedykowane mym ludziom ten male ja się wcale nie chwalę Co miałem oddałem Od siebie to też male Sto twórczo się wpisuje Na stałe te kawałek Oto nowy jojek Jaki w sam lole. na najwyższym poziomie To na Knojek powie Patrz nad unika Dlaczego nie wnikaj Masz się w ślikać, parkiem tu nie znikaj Nie lubisz więc znikaj z i się zabij Lub naładuj karami, Jeśli koniecznie chcesz mnie zabić Ten co nie dał się zbać Kładkę to mu ja Bić hałasu i utrzymać się stopnów Tylu kutasów by chciało mi to co ja być jak jara, grać jak jara, żyć jak jar Rychu będzie grał to nadal Żurnalista będzie badał A jak zawist, ja gadał tylko ten co mi zazdrościł Świat bez litości, szybko pozbawił mnie złudy Wybrać cierpienie czy ludę Proszę, że to pierwsze Operuje wierszem tego traku nie pierwsze. Masz tu człowieku całkiem grać wersję Od mnie nie wymaga, żebym od prawie Nikt nie łodziła ma ragdy poprawiam gdy piszę życiówkę to nie kłamie prawdę gadam, a szaczu nie poskładam nawet ty byś o to błagam. nikt ode mnie nie wymaga, żebym poprawiał braka nikt nie mówiła maga, gdy hartu... Nie obawiam, piszę życiówkę, to nie kłamie prawdę, gadam. A szajsu nie pozwalam, nawet gdybyś o to Tempo, Te Ten pop, Ży, ta krew, ta jedna miłość, oto z majkiem zaszłość, co odbiera mi zmysły. Wizerunek artysty to człowiek z gości Przy majku nie pości, w gronie znakomitości, jak ten przy blokowych na pełnym oficjalu, jak ten zadem jaskich las. Na tak nielegalu prowadzę się powoli, a niektórych bardzo boli. Fakt, że sobie radzę i co na to poradzę? Żądłowy palec zawszej, tak ci inaczej Jestem Tamtym, nie będę palatem, który nie ma planów marzeń Jak moje tatuaże, kolejny w życiu przełom Odnotuję to, jak na skórze nowe dzieło A ty będziesz się przyglądał, jak milczący świadek w cieniu Wyjdę przeciw zdarzeniu, na światło ciemne henu tańcz, śmiej się, kasuj za czasu pierdolbędnie. czy bardzo dobry rap ma oznaczać życie biedne? Gdzie tak napisano, że za płacą siano Ważne by utrzymać wymarzoną posiadłość Chcesz ogłosić upadłość? Proszę bardzo, weselnie Jeszcze raz ci powtórzyć, powtarzam, pierdol biednie. Nikt nie czeka, plus nie uda szwika, w sobie człowieka. A ja tak nie chcę, nie zwlekam, żyć na sułę. A pewnie mam wilczy, na szybciej, uwierz Nikt nie wymaga, żebym poprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardcore nie oprawiam Wypiszę piszę życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam. A szajcu nie pozwalam, nawet gdybyś o to bawiał. Nikt nie wymaga, żebym poprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy Uprawiam. Ty piszesz życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam A szajsu nie poskładam, nawet gdy byś to błagam.